Przyjaciele, mała poleciała jak Superman i pobiegła do ojca, ale wszyscy stojący tam ludzie wycofali się sami. Wtedy Takla zaczął mówić gniewnie, że powinnaś stąd odejść. W przeciwnym razie pogrzebię cię razem z tym domem. Ale Choti zignorował jego słowa. Dlatego Takla uniósł rękę, żeby uderzyć Choti. Wtedy jego ojciec zatrzymał Taklę i zaczął mówić, że jesteś taka duża, a podnosisz rękę na małą dziewczynkę. Czy masz w sobie choć trochę wstydu? Ale Takla zaczął mówić, że dzisiaj nie zostawię tej dziewczynki. To uderza mnie w każdym filmie. Potem młodszy zaczął mówić: wujku, nie bądź zbyt smutny. W przeciwnym razie łzy zaczną mi płynąć z oczu. Wtedy Takla zaczął mówić: dziewczyno, nie martw się. Tym razem zmiażdży cię koparka JCB. Wtedy kierowca ruszył w stronę Choti z koparką JCB. Ale Choti również przyniosła magiczną różdżkę z mocą zniszczenia koparki JCB i położyła ją przed nią, aby ją zatrzymać. Jednak koparka JCB była bardzo potężna, więc Choti zaczęła się cofać, a z jej butów zaczęły sypać się iskry. Ale Choti nie była gotowa na porażkę, więc zatrzymała koparkę JCB z całej siły i uderzyła ją magiczną różdżką, wysyłając ją w kosmos. Tam Takla siedział w milczeniu. Potem odzyskał przytomność i zaczął wszędzie szukać koparki JCB, ale nikt nie mógł jej znaleźć. Wtedy Choti zaczął mówić: Takle wujku, może twoja koparka JCB krąży wokół ziemi. Wtedy kierowca spadł z nieba na ziemię, przez co w ziemi pojawiła się szczelina. Ale dobrze, że kierowca wciąż żył. Wtedy wszyscy bandyci razem ruszyli naprzód, żeby zabić Choti. Ale Choti wzbiła się w powietrze, wyciągnęła ręce i zabiła wszystkich bandytów jednym zamachem. Potem wylądowała. Ale z obawy przed Choti wszyscy bandyci uciekli stamtąd. Jeśli spodobał ci się film, zasubskrybuj kanał.